Okazuje się, że na rachunkach za prąd może czaić się spory koszt, o którym wiele firm po prostu nie wie. W tym materiale odkryjemy, co to takiego i jak można go uniknąć. No to zacznijmy od pytania, które może wydawać się absurdalne. Czy można płacić za energię, która, no cóż, nie robi absolutnie nic, nie zasila maszyn, nie oświetla biura, po prostu jest? Okazuje się, że tak i odpowiedź może naprawdę zaskoczyć. I żeby było jasne, nie mówimy tu o jakichś drobnych. Weźmy na przykład pewną fabrykę z Wielkopolski. Jej rachunek za taką bezużyteczną energię wynosił, uwaga, dwanaście tysięcy złotych. I to miesięcznie. Rocznie daje to bagatela sto czterdzieści cztery tysiące złotych. Pieniędzy wyrzuconych w błoto. Na energię, która dosłownie nic nie zrobiła.
Dobra, to zanurzmy się w temat. Na początek spróbujmy odkryć, czym w ogóle jest ta tajemnicza pozycja na fakturze, która potrafi generować tak ogromne, a zupełnie zbędne koszty.
I to wcale nie jest jakiś niszowy problem. Ten cytat świetnie to pokazuje. To zjawisko jest naprawdę powszechne i, co tu dużo mówić, często budzi ogromne zdziwienie, a czasem i frustrację, kiedy właściciele firm wreszcie orientują się, o co chodzi.
Chyba najłatwiej to wyjaśnić na przykładzie piwa. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Zamawiamy w barze kufel. Samo piwo to jest właśnie to, o co nam chodzi. To energia czynna. Ta, która napędza maszyny, zasila światła. A piana? No właśnie, piana to jest nasza energia bierna. Zajmuje miejsce, trzeba ją było wyprodukować, ale pożytku z niej nie ma. A płacimy za cały kufel. I za piwo, i za pianę.
Okej, skoro już wiemy, czym jest ta nasza metaforyczna piana, to czas sprawdzić, skąd ona się w ogóle bierze na fakturze i kogo ten problem dotyka najmocniej.
Mówiąc tak po ludzku, energia bierna to po prostu skutek uboczny działania niektórych urządzeń elektrycznych. Żeby było jasne, ona jest potrzebna. Na przykład silnik elektryczny bez niej by nie ruszył, bo musi wytworzyć pole magnetyczne. Ale problem polega na tym, że ta energia, zamiast wykonywać jakąś konkretną pracę, tak naprawdę tylko krąży. Tam i z powrotem między siecią a urządzeniem. Taka trochę jałowa praca.
No to poznajmy głównych winowajców, urządzenia, które generują najwięcej tej naszej piany. Oczywiście na liście są silniki elektryczne, transformatory, systemy klimatyzacji, ale co ciekawe, i to jest ważne, znajdziemy tu też super nowoczesne rozwiązania, takie jak oświetlenie L E D czy zasilacze awaryjne U P S.
I właśnie tu dochodzimy do czegoś, co jest absolutnie kluczowe i trochę paradoksalne. Można by pomyśleć, że modernizacja, na przykład wymiana oświetlenia na L E D y, to same korzyści i czysta oszczędność. No, nie do końca. Okazuje się, że choć same diody L E D zużywają bardzo mało tej dobrej energii czynnej, to ich zasilacze potrafią generować mnóstwo tej złej, biernej. A to niestety kończy się bardzo niemiłą niespodzianką na rachunku.
Dobra, wiemy już, co to jest i skąd się bierze. To teraz przejdźmy do konkretów. Jak można samodzielnie sprawdzić, czy ten problem w ogóle dotyczy danej firmy? Jak zostać takim małym detektywem energetycznym?
To jest naprawdę prostsze, niż się wydaje. Wystarczy wziąć do ręki ostatnią fakturę za prąd. I teraz tak, krok pierwszy, sprawdzamy taryfę. Problem najczęściej dotyczy firm na taryfach B oraz C. Krok drugi. Szukamy na fakturze pozycji, która nazywa się energia bierna. Krok trzeci, najważniejszy, odnajdujemy coś takiego jak współczynnik mocy albo symbol cosinus phi. I teraz uwaga, jeżeli jego wartość jest niższa niż zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, to bingo, to znaczy, że naliczana jest kara. I to jest właśnie ten nasz ukryty koszt.
A co jeśli potrzebna jest głębsza analiza? No cóż, wtedy do akcji wkraczają specjaliści ze swoimi gadżetami. Używają zaawansowanych analizatorów, które śledzą zużycie energii praktycznie w czasie rzeczywistym, minuta po minucie. Dzięki temu można stworzyć taką, powiedzmy, mapę cieplną zużycia. Ona dokładnie pokazuje, które urządzenie i w którym momencie generuje problem. To już taka prawdziwa praca detektywistyczna.
Okej, diagnoza postawiona, więc czas na lekarstwo. Zobaczmy teraz, jak właściwie można rozwiązać ten problem. I od razu powiem, rozwiązanie jest zaskakująco proste, a oszczędności, no cóż, potrafią być naprawdę spektakularne.
To rozwiązanie ma swoją fachową nazwę – kompensacja mocy biernej. Ale co to znaczy w praktyce? To bardzo proste. Instaluje się specjalne urządzenie, najczęściej tak zwaną baterię kondensatorów. I ono działa trochę jak filtr. Taki filtr, który odcedza tę naszą niepotrzebną pianę prosto przy urządzeniu, które ją tworzy. Efekt? Piana nie jest już pobierana z sieci, a nasz współczynnik mocy elegancko wraca powyżej bezpiecznego progu zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć.
A teraz chyba najlepsza część. Dowody. Spójrzmy na konkretne przykłady z życia wzięte. Pierwszy – fabryka mebli spod Krakowa. Co miesiąc płacili osiem tysięcy złotych za energię bierną. Zainwestowali czterdzieści pięć tysięcy w rozwiązanie i rachunek spadł o dziewięćdziesiąt pięć procent. Cała inwestycja zwróciła im się w pół roku. Niesamowite. Albo drugi przykład. Centrum logistyczne w Warszawie. Tam opłata wynosiła aż piętnaście tysięcy miesięcznie. Po instalacji kompensacji została zredukowana praktycznie do zera, a zwrot z inwestycji zajął im tylko dziesięć miesięcy.
Prawda, że te liczby robią wrażenie? To pokazuje, że dobrze dobrane rozwiązanie jest w stanie zredukować te niepotrzebne koszty nawet o dziewięćdziesiąt pięć procent. To jest w zasadzie całkowite wyeliminowanie problemu z faktury. A co jest w tym wszystkim najlepsze? To jest inwestycja, która zwraca się błyskawicznie. Mówimy tutaj o okresie od sześciu do powiedzmy osiemnastu miesięcy, a po tym czasie to już jest czysty zysk. Pieniądze, które co miesiąc przez kolejne lata zostają w firmowej kasie.
Jaki z tego wszystkiego płynie wniosek? Przede wszystkim warto regularnie zerkać na swoje rachunki i mieć z tyłu głowy, że nawet super nowoczesne modernizacje mogą przynieść nieoczekiwane wyzwania. I jeszcze jedno, o kompensacji warto pomyśleć już na etapie planowania jakichś większych inwestycji. Wtedy jest to po prostu znacznie tańsze i o wiele łatwiejsze do zrobienia.
I tak na koniec zostawiam wszystkich z jednym pytaniem do przemyślenia. Skoro tak duży, ukryty koszt mógł czaić się na, wydawałoby się, zwykłym rachunku za prąd, to gdzie jeszcze, w jakich innych obszarach działalności mogą kryć się podobne, niewidoczne na pierwszy rzut oka wydatki? To chyba dobra motywacja, żeby zachować czujność.